Co to jest szczelina odbytu? Szczelina odbytu, czyli po łacinie fissura ani, to jest takie linijne pęknięcie błony śluzowej kanału odbytu, a w zasadzie błony śluzowej w kanale odbytu. Zwykle w tylnej jego części, bo to jest szczelina najczęstsza w swojej lokalizacji. No i ona powoduje dwa objawy, które bardzo niepokoją pacjentów. Pierwszym z nich jest ból w trakcie wypróżnienia, a drugim jest krwawienie. I za każdym razem, kiedy te dolegliwości się pojawiają w głowach pacjentów, rodzi się pytanie, czy to jest hemoroid, czy to jest może już sprawa poważniejsza. Zwykle widok krwi, a czasami dużej ilości krwi w muszli klozetowej, na papierze toaletowym, na stolcu budzi niepokój.